Dodać, bo to jest super ważne. Pan Bielan mieszka na bardzo znanym osiedlu w Warszawie, na którym mieszka bardzo wielu ludzi związanych z mediami, z polityką. Jak się przyjeżdża...
Zagłębie.
Tak, dokładnie, no absolutnie Zagłębie, tak, zdecydowanie. I jak się przyjeżdża samochodem na parking podziemny w tym budynku, który jest publicznie dostępny i się wysiada z samochodu Jarosław Kaczyński albo Szymon Hołownia, to gwarantuję, że jest szansa, że ktoś ich zobaczy, bo jadą windą, bo idą korytarzem, bo ludzie przyjeżdżają, sami parkują samochody na tym parkingu.
Mimo że pierwsza w nocy.
Ale skoro ty to wiesz, to oni też to wiedzą.
No ale takie spotkanie, no, dlatego się nie robi spotkań w prywatnych mieszkaniach, tylko w prywatnych domach a nie w mieszkaniach.
Więc jak się robi, to chce się, żeby to wyszło.
Tak, ale ja chcę podkreślić, że warto pamiętać o roli przypadku. Przypadek odgrywa rolę w polityce.
No ale to chyba w domach za wsią, bo przecież do domu też się
Nie wszystko jest teorią spiskową.
Nawet psy się denerwują.
wjeżdża, parkuje. To co za różnica?
Wszystko można zrobić. Jak się robi, jeżeli Adam Bielan zaprosił do siebie do domu, to musieli się liczyć z tym, że nawet przypadkowo całkowicie ktoś ich może zobaczyć.
Ja myślę, że tam było też takie poczucie, że nawet jakby to wyszło, to ostatecznie to też nie jest zła sytuacja dla PiSu. W tym sensie,
No na pewno nie.
że no teraz się będzie przez miesiąc musiał tłumaczyć Hołownia.